W dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać, jak robię mieszankę zbożową dla królików. Tutaj jest żyto, pszenica, granulat i mieszanka jęczmienia z owsem. No to robimy. Bierzemy z 5 miseczek mieszanki. Na to dajemy jedną miseczkę granulatu, z półtora miseczki pszenicy i trochę żyta. No i mieszamy. No i od nowa jeszcze raz z 5 misek mieszanki. Na to jedna miseczka granulatu, półtorej miseczki pszenicy i trochę żyta. Nie za dużo. I wszystko znów dokładnie mieszamy. I jeszcze raz bierzemy mieszankę. Jedna miseczka granulatu, półtorej miseczki pszenicy i trochę żyta. I znów wszystko dokładnie mieszamy. I to już koniec. Jeśli wam się podobało, dawajcie łapkę w górę, jeśli nie, w dół. Nara.